Proszę Państwa, o Ukrainie mówimy wiele, praktycznie raz w miesiącu trafia na nasze obrady ten temat. I proszę popatrzeć z perspektywy, czy barwy czarne i białe są odpowiednio do tego opisać sytuację w tym kraju. Na Ukrainie dzieją się sprawy podłe, bo podłością jest zamknięcie do więzienia byłego premiera i kilku ministrów. I dzieją się też sprawy wielkie. Wprowadzane są reformy, takie reformy, przy których wszystkie regulacje tak zwanego traktatu fiskalnego są czymś prostym. Wprowadzono reformy podatkowe, wprowadzono reformy dotyczące prawa karnego. Jednocześnie w tym samym kraju nigdy nie było tak źle, jeśli chodzi o klimat gospodarczy. Takiego narzekania na system prawny, jakie prezentują inwestorzy zagraniczni, nie było nigdy. Ale w tym samym kraju nowe prawo wyborcze przyjęto odpowiednio wcześniej za zgodą opozycji. W tym samym kraju zjednoczyła się opozycja po to, aby wspólnie wystąpić przeciwko Partii Regionów. Więc chciałbym, żebyśmy to wszystko widzieli, zanim tak łatwo będziemy mówili, że oto rodzi się nowa Białoruś albo że jest po prostu zupełnie fatalnie. To jest rok wyborczy i w tym roku wyborczym obywatele Ukrainy muszą mieć prawo, i my im w tym możemy pomóc, aby opowiedzieli się w poprzednim plebiscycie, czy odpowiada im polityka Partii Regionów, czy im nie odpowiada. I to jest zasadnicza sprawa w tym roku. W związku z tym zadbajmy, aby to były wybory wolne, aby były wybory uczciwe, bo mamy do tego odpowiednie instrumenty, już raz nam się to udawało kilka lat temu. Walczyć o to, żeby były wybory wolne i uczciwe. Nam władze Ukrainy nie pomagają. Ta rozmowa na temat standardów praw człowieka jest waleniem grochem o ścianę. Nikt nie widzę efektów tego. Ale jednocześnie to, co mnie przeraża, to to, że przy tej okazji objawia się chór mędrców, którzy chcą wylać dziecko z kąpielą. Chór mędrców, którzy w Unii Europejskiej, którzy uważają, że ten kraj jest stracony, że trzeba skończyć z nim rozmowę i tak naprawdę wepchnąć w objęcia Moskwy. Moskwa siedzi cicho, Moskwa ma ruki swobodne, jak to się ładnie mówi po rosyjsku, ale jej polityka tak naprawdę jest poprzez tych wszystkich gorliwców realizowana. I przeciwko temu chcę zaprotestować. Nie wylewajmy dziecka z kąpielą. Chcę pozdrowić panią Jewgenię i powiedzieć, że ściskamy kciuki za jej walkę o to, aby mama wyszła na wolność. Dziękuję.